Witam i pozdrawiam was w 12. odcinku naszego pustkowia i nie ogarniam, dlaczego typek ma czerwone włosy. On jest ogólnie starszy. W sensie on już jest emerytem, więc powinien być siwy i on był siwy. I ja nie wiem, co się stało z jego włosami. Bo ja mu jego wyglądu ani trochę nie zmieniałem. Jedyne, co w jego przypadku było robione, no to po prostu rozmnażanie Barbary. I chyba żenienie się z nią. Tak, więc nie ogarniam. Nie wiem, co się dzieje, ale dobra. To ona zaraz będzie rodziła. Oni mają taką, nie wiem, magiczną chatkę, że tak to nazwę. I to jest jakby jest sypialnia dla dziecka, jest sypialnia dla nich, taka mini łazienka, mini kuchnia, no i oczywiście pokój do czarów. To większość z tego to są po prostu dekoracje, które gdzieś tam pobrałem. To jest ogólnie chyba stolik. Tak, dywany też są spoko, ogólnie to wszystko jest spoko. Tak, tutaj jeszcze ma te drzewa są te owocowe, ale one jeszcze są uspane. Tutaj Zuzka po coś przyszła. Oni tu nie mają w ogóle żadnego chodnika, ani niczego, bo ja tu po prostu biorę pod uwagę, że oni tu tak żyją trochę z naturą, tak blisko natury, więc wiecie. Starają się nie być zbyt inwazyjni dla natury. Co prawda te drzewa nie pasują w ogóle do klimatu, ale mniejsza o to. Ja nie wiem, ja zapomniałem kupić im lustra, a chyba będę musiał zrobić coś z tymi jego włosami, bo mnie wkurzają. Nie, tu miało być. A w sumie możecie mieć to lustro, tylko gdzie je powiesić. A tu, będzie git. Tak, to lustro mi się mega podoba. Ono jest chyba konwencją z czwórki. Konwersją z czwórki, ale moim zdaniem jest spoko, w ogóle to zajebiście wygląda. Sorry. Dobra, więc zmień wygląd. Z jakiegoś powodu ta fryzura jest uznawana za siwą i te też. No nie, no ty będziesz miał tą swoją białą czapkę tą. O. Dokładnie tak.
I tak powinno być. A nie tam jakieś kombinacji, czerwone włosy, kto to widział, żeby czarodziej w twoim wieku, a no tak miotła. To jest ozdoba, ale jakoś tak mi fajnie pasowało, żeby oni te miotły mieli, wiecie o co chodzi. Ogólnie to zarys fabularny tej rodziny jest taki, nie? No bo on jest pełnym czarodziejem. Ona jest powiedzmy taką półczarodziejką, czyli że ma tam jakieś mikroskopijne, magiczne zdolności, które wykorzystywała jako ta cygańska swatka, nie? <clears throat> No ogólnie to jest rodzina nietoperz. Jakoś tak wyszło, że ich ożeniłem i po prostu on przejął po niej nazwisko, nie pamiętam jego nazwiska, więc... Ale rodzina nietoperz tak się magicznie mi kojarzy, że w sumie spoko może być. W sumie ja wiem, że bardziej do wampirów, ale still. Tak. I tak jak mówiłem, to co się urodzi, to biorę pierwsze, lepsze, nie będę tam się, wiecie, losował tutaj z dzieckiem 1000 tysięcy razy. To co wyjdzie, to wyjdzie, to co nie wyjdzie, to nie wyjdzie. Tak, to jest ten, więc za jakieś 8 godzin, czyli około 22. Zgaduję, że to dziecko się powinno pojawić. Tak, jakoś nim na razie tej magii nie będę. I zobaczymy, czy jaką moc odziedziczy dziecko. Co za wcześnie trochę. Ale dobra, nie. Znaczy zapisałem, ale zobaczymy, co wyjdzie. W sensie mam pomysł na imiona. Ktoś się może śmiać, ale już wiem, jakie będą imiona. I po prostu ten. No zobaczymy. Ale raczej biorę... Jeżeli mi się nie wystraszę, to biorę to pierwsze lepsze. Co? Nie, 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 nie. No tego w planie nie było. No. Okej. <laughs> Dobra, to mogę użyć oba imiona i dla dziewczynki, i dla chłopczyka w takim wypadku, ponieważ będzie to, uwaga, Hermiona <laughs> oraz no z racji, że tyle tutaj czerwonych włosów w rodzinie, no to niech będzie Ronald.
Okej. I coś za wcześnie tutaj ta ciąża była, więc się nie spodziewałem tak szybko, więc nie zdążyłem wam wytłumaczyć, jak u mnie wygląda dziedziczenie mocy. A więc, no cóż, w przypadku, jeżeli oboje rodziców jest czarodziejami takimi 100-procentowymi, to robię tak, żeby było losowanie z dokładnością na 90% szans, że będą mieli moce. W tym przypadku to jest tak, że każdy z nich ma 75% szans na posiadanie mocy, tak właściwie. Bo mają 50% szans na to, że będą pełnymi czarodziejami jak ojciec, 25% na to, że będą połowicznymi czarodziejami jak matka oraz 25% na to, że nie będą czarodziejami w ogóle. Tak. Bo no tak mi wyszło. Ja tam nie mam jednego konkretnego systemu, tak? Wiem, że to jest losowe. W zależności od tego, kim są rodzice, nie? A jak wygląda bycie połowicznym czarodziejem dla mnie, to jest tak, że przepraszam, że oni nie są czarodziejami o tak jak tutaj, że on, ale ustalmy, że coś tam niby jakieś moce mają i zazwyczaj ci simowie połowiczni w jakimś stopniu zajmują się czymś powiązanym właśnie z czarami. Tak jak ona była tą cygańską swatką, czy na przykład ustalmy, że mogą oni później pracować w karierze okultystycznej, czy coś takiego. Czyli że oni coś tam by to minimalnie robili z tymi czarami, ale oficjalnie mocy nie będą mieli. Będą mieli taki, powiedzmy, bardzo minimalną moc. Więc idziemy ich losować. No i okej, tutaj mam właśnie koło fortuny. No i tutaj macie 50% szans na czarodzieja, 25% na pół czarodzieja i 25% na człowieka. I Hermiona będzie czarownicą. Dobrze. A natomiast Ronald będzie półczarodziejem. Okej. Więc ja sobie to zanotuję, żeby wiedzieć i zaraz do was wracam. No oczywiście trzeba dokupić drugie łóżeczko, ponieważ tutaj się bliźniaków nikt nie spodziewał i to będzie dramat.
Ja już... Ale tylko do 18 są tylko takimi dziećmi. Po 18 mają urodziny. Mnie to nie obchodzi, że to będzie tylko kilka godzin. Jest to jest. Mam swoje zasady, których będę trzymał. Sorry. Okej, więc teraz poznacie rodzinkę i tak, no Barbara jest tutaj na pierwszym poziomie kariery tej właśnie paranormalnej. Bo po prostu, no i w sumie pasuje, że jest, no była cygańską swatką, a teraz jest osobą, która po prostu czyta tarota tam, powiedzmy, przez telefon, nie? Więc ma tutaj, powiedzmy, karty do wróżenia, więc będzie wróżyć. No on chyba pracy nie ma, tak, on nie ma pracy. I chyba nie będzie miał. Ale w sumie on może wytwarzać te składniki, nie? Tak, i w sumie teoretycznie możemy te składniki później sprzedawać. Więc w sumie spoko. Więc nie wiem, produkuj esencję światła. I pora na urodzinki. Pokaż się, Ronald. Czy ty pomożesz dziewczynce? No nie. Dobra, no to powiedzmy, że ona będzie troszeczkę starsza albo coś. Czy możesz pomóc drugiemu dziecku się postawić? Bo chciałbym się im obu przyjrzeć, a ty idź do pracy. Dobra, więc <laughs> ja w ogóle nawet nie zwróciłem uwagi na jakie oni mają kolory, no to on ma chyba włosy brązowe i w sumie jest całkiem uroczy. Jest taki słodziutki. Dobrze. Hermiona? No, Hermiona ma tak pomiędzy 5 a 50 lat, nie? Ale git. Jaki ona ma w kolor włosów? Czy ona nie jest blondynką? Bo to jest albo mega jasny brąz, albo w ogóle to jest chyba blond. No cóż, no to Hermiona jest blondynką, nie? I tutaj naprawdę ja wątpię, żebym nauczył ich obojgu wszystkiego. Więc jeżeli czegokolwiek nauczę, któregokolwiek, to będzie hit. Ej, ja nie wiedziałem. Ja nie wiem, ja grałem czarodziejami, ale nie pamiętam w ogóle, że oni jakieś obiekty tu mogą tworzyć. To stwórzmy w sumie wiele obiektów i stwórz te rzeźby, to będziemy te rzeźby sprzedawać. Mam nadzieję, że można.
Więc dajmy mu spokój, niech on tam się... A tutaj to ty się zajmiesz dzieciakami. Uczysz jej chodzić, bo mówić już oboje umieją. Ty musisz się kreatywności nauczyć. Coś pomyślimy. Z czego by cię tu można było nauczyć kreatywności? W sumie z tego. Tylko nie masz gdzie pisać. To dobra, możemy postawić sztalugę. Ustalmy, że będziesz sobie malowała, tak. Tu przy sadzie. O.
Hopadobi.
Że będziesz tak hobbystycznie coś wytwarzała. Być taka troszeczkę artystyczna rodzina, żeby coś tam będzie, wiecie.
Himana.
Tak, i panna Śmigotka. No to fajne, to jedną postawmy dzieciakom tutaj do pokoju. A te... Za ile to się... 5 dych. To w sumie spoko. Zawsze jakiś dodatkowy dochód. Bo w ogóle... A, bo <laughs> jeszcze dzisiaj rachunki zaraz będą. No, to będzie ciekawie. Wy się tu bawicie tak. Nauczyła się tego chodzenia?
Urupus.
Tak, nauczyła się dopiero chodzić, to poucz się teraz malować. Musisz wbić drugi poziom, żeby dostać awans w pracy i nie pamiętam kim tam być, ale no. Zresztą ona też będzie emerytką dzisiaj, bo ja ją tylko tak troszeczkę postarzyłem, żeby tylko te dzieci urodziła tak w młodszym wieku, bo ustaliłem, że tak będzie dobrze. Tak, tutaj Jaćka przyszła. W sumie Jaćka mu też byś mogła interesować magią. Powitaj ją. Przy okazji rachunki zapłacisz. Albo nie witaj, bo sobie poszła. Dobra, to weź chociaż pocztę i spróbujemy zapłacić rachunki. To ile te rachunki? Dobra. Stabilnie. Ale wracaj do malowania. A za rzeźby dostaniemy po stówce. Nie no, spoko. Ja sobie z tymi dzieciakami nie radzę, więc zadzwonisz po usługi i zaprosimy tutaj nianię, żeby się tymi dziećmi zajęła, bo my tutaj nie damy rady. No nie, samej siebie nie będziesz zamawiała. Opiekunka do dziecka. Tak. Teraz w terminarzu. Tylko na teraz.
W ogóle nawet ta pokojówka tutaj pasuje, patrzcie na nią. Jest idealna. <laughs> Więc ty, nie wiem. A ty tak, nie wiem, wyczyść ten kibel. A ty się tam miewasz, no jeszcze żyjesz, nie? Jeju! Kto tam dzwoni? Dobra, nie wiem, ogarnij się. Boże, czemu ty taka brudna jesteś? Wykąp się.
Megishwa.
Wykąp się i coś byś zjadła.
Chandogo.
Zjedz. Mam jakieś resztki, to zjedz resztki. I ogólnie to ta... Ustalmy, że ona też jest wiedźmą, która przychodzi nam pomagać z naszymi wiedźmowatymi dziećmi. Tylko tutaj proszę bez romansów, pani Stańczyk. Dobra, jakąś sałatkę tutaj masz, więc nie wiem, zjedz.
Kind of a sarlab.
Idź spać.
Soya.
A ty, jak tam się trzymasz? Boże, masz strasznie niski komfort. Idź też spać. Śpij w piżamie. Tutaj nasza pokojówka się powinna dziećmi zająć. Powinna. Chociaż się nie bardzo zajmuje. No i stało się. Barbara jest staruszką z powrotem. Taką, jaką była. Chłe, chłe. Okej, udało się i tutaj nasza Barbara Nietoperz awansowała na bycie osobą, która robi teorie spiskowe. W sumie spoko. I potrzebuje, no to nie dziwne, że potrzebowała kreatywności. No bo wymyślanie dobrych teorii spiskowych wymaga kreatywności, nie oszukujmy się. Ale przynajmniej przynosi pieniądze do domu. W międzyczasie on wytworzył trochę smoczych łusek. Dobra, nie są za drogie. A ciekawe, ile będzie ten tron światła. Wow, panie. On sobie jeden taki tron wytworzy i my mamy wystarczająco pieniędzy na rachunki. To ideolo. W ogóle zauważyłem, że Lech to raczej tak zdecydowanie bardziej ma skłonności ku Ronaldowi w sensie opieki, że Hermiona prawie go nie interesuje. Więc no zdecydowanie nie zależy mu na tym, że ona jest pełną czarownicą, a on tylko pół, nie?
Yes, I go.
W ogóle nie wiem dlaczego, ale strasznie szybko spada mu komfort, kiedy on robi te rzeczy. Tak mega, mega szybko. Więc nie wiem, idź...
<laughs> Tak. Tu jedną postawiłem, nie wiem, weź tu usiądź, zobaczymy, czy to ci... Czy ton światła będzie ci poprawiać komfort? Czy będzie to w jakimś stopniu? On całkiem dobrze pomaga, więc świetnie. Ma chyba 4 w wyposażeniu, tak, ale na razie ich nie będę sprzedawał. To jest takie, wiecie, tak na dłuższą metę by się przydało. Weź to od razu wyrzuć tutaj.
Commissioning.
To jest bardzo słodka jakaś taka mini jedyna interakcja między dwojgiem dzieci w tym wieku. Ale jest urocza. Nie wiem, wyświetlam się jedynie po angielsku, więc obstawiam, że to z jakiegoś moda, ale... I w ogóle to postawiłem trochę półek i on wytwarza te składniki. I stwierdziłem, że on na razie nie będzie tych składników sprzedawał, że on będzie sobie je tam zatrzymywał, on dość szybko je robi. W sensie, na przykład oko traszki, czy ten mistyczny pył, to idzie mega szybko, bo na przykład smocze łuski to szły dość powoli. I mam wrażenie, że to esencja światła też dość powoli. Więc nie wiem. Ale stwierdziłem, że zamiast to sprzedawać, to poustawiam tutaj na półkach, żeby dodać trochę vibe'u. No i umożliwić mu jakby później wykorzystywanie tego, żeby mógł tworzyć zaklęcia. Wiecie, o co chodzi. I w międzyczasie też wam powiem tylko, że ona tutaj kreatywność sobie wyrabia. Nie, nie, nie będziesz gitarę kupowała. Więc dzisiaj ma wolne i to już jest ostatni dzień tej tury, więc w tej turze już do pracy nie pójdzie, a w kolejnej turze powinna dostać awans na trzecie stanowisko kariery, więc powinno być dobrze. Tak, cudowny, piękny obraz i stwierdziłem, że w sumie zamiast go sprzedawać, to możemy sobie taką lampkę zrobioną przez mamę powiesić tutaj w pokoju dzieciaków. Możesz to teraz jakąś oramkować? Właśnie. O, naturalne drewno, no pięknie. Moim zdaniem śliczny obraz. Pasuje. A co się stanie, jak ona będzie próbowała wchodzić w interakcję z tymi magicznymi obiektami czarodziejskimi? No chyba jej się zapach nie podoba, a z księgą co może robić? Gdzie ty poszłaś? Umyć ręce. O, ale nie napić się chyba wody.
No rozumiem, że musiałaś popić. Ty w ogóle teraz zobaczyłem, że to jest taka mała słodka panda na wannie. Jak cute. A książka co ci nauczy? Da ci moce? Albo cię zabije, no to można być i tak, może być i tak. No weź idź spać. Ty gdzie jesteś? Bo dzieci chyba... Co ty tu robisz? Ty nie zabijaj. Ech, dobra, nieważne, co to tam śmierdzi. A dobra, nieważne, idź to wyrzuć i... No cóż, no... Tutaj też tura zagrana. Wydaje mi się, że ta rodzina będzie jedną z moich ulubionych rodzin w tym mieście. Bo serio całkiem szybko mi tutaj czas leci, jak gram. Znaczy nawet nie zauważyłem, że tura minęła. I po prostu mi się mega świetnie tutaj gra, więc w kolejnym odcinku, prawdopodobnie ostatnim w tej turze, będziemy grać Jaćką i Tatkiem. W sensie no osobno, ale wiecie, o co chodzi. Zatrzymam to w ogóle, żeby nie leciał czas. No tak, i wtedy po tym kolejnym odcinku prawdopodobnie wam opublikuję ten świat. W sensie wam i też sobie, żeby móc powiedzmy wrócić, mieć taki backup. Żeby w tym konkretnym momencie mieć możliwość cofnięcia się. Także dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. To jest pierwszy chyba film w tym roku, więc witam was w 2025 roku i żegnam was w tym filmiku i widzimy się niedługo w kolejnym i bye!